Cześć, witam Cię serdecznie. W tym nagraniu zdradzę Ci sekret, o którym wie garstka ludzi. Są to bardzo dobrze wykształcone osoby, profesjonaliści, najlepsi z najlepszych, którzy wiedzą, że każdy szczegół ma znaczenie. Według mnie to jest klucz do sukcesu. Zwracać uwagę na najmniejsze szczegóły, bo najmniejsze szczegóły robią największą różnicę. Wiele osób podchodzi do tego, a co to taki mały pierwiastek, taki szczegół, tak? Na przykład kolor serwetki. No, biała serwetka może być różowa, może być żółta, to szczegół. Aczkolwiek tak naprawdę ten szczegół odgrywa duże znaczenie. On przekazuje pewne informacje, on wytwarza inną energię. Jeśli to byłaby czarna serwetka, zupełnie byś inaczej odczuwał jej widok. Ale o kolorach może za chwilę, może w innym nagraniu. Teraz zdradzę Ci sekret, który może pozwolić Twojemu pracodawcy, albo Tobie, jeśli masz swój bar, swoją gastronomię, zwiększyć zyski o kilka procent, tak? Jednakże kilka procent w skali roku to mogą być pokaźne, pokaźne kwoty. Mianowicie, jak każdy wie, najważniejsze jest to, aby Twój punkt gastronomiczny, Twój lokal miał gości, tak? Miał wiele, wiele osób, które przebywa, wydaje pieniądze, zamawia koktajle, zamawia butelki alkoholu, dania, tak? Pytanie, jaki jest najważniejszy etap właśnie pełnego lokalu? Według mnie najważniejszy etap to wejście, tak? Taka inicjacja gościa, pierwsze wrażenie. Tak jak poznajesz nową osobę, liczy się pierwsze wrażenie, tak? A, ale ta dziewczyna jest piękna, ale ma nogi. Muszę ją poznać. Albo dziewczyna, która ubiera się jak no, bardzo, bardzo grzecznie, jest puszysta, z okularami na włosach, to sobie myślisz, a nie chcę jej poznać, a tak naprawdę ta dziewczyna może być bardzo, bardzo wartościowa. Może gdyby się ubrała bardziej korzystnie, więcej osób chciałoby ją poznać, tak? Tylko tu taki mały sekret, jak sprawić, aby goście odważnie wchodzili do twojego lokalu. Jeśli twoje drzwi, tak, w twoim lokalu znajdują się frontalnie do baru, tak, w moim miejscu pracy jest tutaj. Nie mam operatora kamery przy sobie, więc ci tego nie pokażę. Ale kiedy mam drzwi na wprost, tak, albo lekko z boku, to gdy goście wchodzą, większość osób, które pracuje za takim barem, ustawia się frontalnie do nich, tak? Chce ich powitać. Wydaje mi się, że to jest najlepsza postawa, tak? Otwarta, powitanie. Zapraszam. Jednakże to nie jest najlepsza postawa.
Goście wchodzący są lekko niepewni, tak? Nie wiedzą, co to za miejsce, kim ty jesteś, tak? Czy jesteś mordercą, czy jesteś trucicielem, czy jesteś najlepszym barmanem w mieście. Oni jeszcze tego nie wiedzą. I aby się dowiedzieli, tak? Aby tutaj siadli za barem, muszą wykonać kilka pierwszych kroków i kilka pierwszych spojrzeń. Jeśli ty przywitasz ich w ten sposób, to ich mózg gadzi, który działa podświadomie, czyli czyta różne sytuacje bez takiego racjonalnego podejścia, automatycznie ty tak naprawdę nie wiesz, że on tak funkcjonuje, że po prostu jest, tak? Ale on działa, on działa i reaguje na takie proste bodźce. I gdy gość widzi, że musi iść wprost na ciebie, to kojarzy mu się to, tak, instynktownie wręcz, właśnie dzięki mózgowi gadziemu, że ma wyzwanie. Bo postawa tak, jeden na jeden, tak jak teraz oglądasz mnie, wyzwala negatywne emocje. Czemu? Bo od dziecka uczono nas, że taka postawa wiąże się z takim podejściem walcz lub uciekaj. Walcz lub uciekaj. I gość musi się zdecydować, tak? W takiej sytuacji, czy wyciągnąć ten nóż i walczyć z tobą, czy uciekać. Oczywiście nie będzie walczył z tobą, jednakże jego pewność siebie bardzo, bardzo może zmaleć w takiej sytuacji, bo tak już po prostu jest. Ksiądz w kościele przemawia do nas od dziecka w ten sposób, tak? Jest na wyższym położeniu, tak? Na ambonie, wyżej, patrzy na nas z góry. Katolicy, chrześcijanie, czy w ogóle wierni czują się niepewnie. Gdyby ktoś miał w kościele nagle wstać i podnieść rękę, przepraszam, nie zgadzam się z panem, proszę księdza, to co by było? Pewnie taka osoba zlałaby się pierw potem, ze strachu, a później już nie wiem. Chciałbym zobaczyć taką sytuację. Ja osobiście myślę, że chciałbym się kiedyś odważyć, właśnie zwrócić uwagę podczas na przykład kazania. To byłoby już hardkorowe, co nie? Podobnie w szkole, tak? Od dzieciństwa uczono nas, że nauczyciel ma biurko naprzeciwko nas i karze nas, mówi cicho, shut up. Właśnie z takiej postawy, tak? Ja od niepamiętnych czasów, bo stosuję tą metodę już od dawna, zawsze nawet na randkach z dziewczynami Nie siadam naprzeciwko, tak, jak w romantycznej kolacji, bo to już są negatywne emocje. Ta rozmowa zupełnie inaczej się toczy. Zupełnie, zupełnie inaczej. Sprawdź to sam. Siadam obok. I często o tym mówię, że właśnie tak jest, dużo lepiej, korzystniej i ta druga osoba to potwierdza, że tak, tak, faktycznie to działa. Znacznie lepiej nam się rozmawia, bardziej przyjacielsko, znacznie bardziej pozytywnie. Dlatego jeśli twój gość idzie naprzeciwko ciebie, co wystarczy zrobić? Jeśli nie chcesz, żeby uciekał, tak? Albo czuł się na tyle niepewnie, że będzie się bał podejść, popatrzy, o, jednak nie chce tu być. Wystarczy obrócić się na nogach, tak? Tak jak tutaj teraz robię. I wtedy tak byś zapraszał gościa, tak? Proszę, proszę, dalej, tak? Śmiało. Masz zupełnie inne odczucie. Może teraz to dla ciebie nie jest ważne, tak? Bo nie czujesz tego tak bardzo. Aczkolwiek zauważ, tak? Pusty sklep z butami i ekspedientka, która ma tutaj ladę naprzeciwko wejścia i stoi, tak? I się patrzy na ciebie i ty czujesz takie jakby wyzwanie spojrzeń. Tak, jest zupełnie inaczej. Gdyby ona miała tą ladę z kasą na boku, tak? I ty mogłabyś wchodzić tak po prostu płynniej. Zauważ, że teraz wiele, wiele sklepów właśnie ustawia ladę w ten sposób. Aby właśnie nie tworzyć tej właśnie sytuacji niechcianej. Podobnie w gabinetach różnych szefów krzesła są nieułożone tradycyjnie, czyli szef, biurko i naprzeciwko pracodawca, pracownik. Tylko często to krzesło jest przewrócone, tak? Że pracownik siedzi tutaj bokiem do szefa lub bokiem obok siebie siedzą. Jest zupełnie, zupełnie korzystne. I to są małe szczegóły, które robią wielką, wielką różnicę. Dlatego polecam Ci witać gości w ten sposób. Zapraszam, tak? Bo znacznie, znacznie więcej osób poczuje się bardziej odważna i będzie śmielej, śmielej wchodziła do Twojego lokalu. W ten sposób dasz szansę poznać się takim osobom, które mogłyby po prostu uciec w tej sytuacji, wydawałoby się bardziej otwartej. Tak samo jeśli, drugi szczegół, jeśli masz za wysoko podniesiony podbródek, to wysyłasz bardzo czytelny sygnał do tego, że jesteś bardzo odważny, ty, wręcz agresywny. Bo od wieków wieków taka sytuacja kojarzy nam się z walką, tak? Osoby, które tak walczą, odsłaniają swoje gardło. Jeden z najczulszych punktów.
Jeśli jesteś skrytą osobą, czujesz się niepewnie, zasłaniasz gardło. Automatycznie to dzieje się podświadomie. To o tym nie myślisz. Tak jest. Tylko pomyśl o tym, zacznij. Później już będziesz miał to we krwi, żeby ten podbródek ustawiać neutralnie. Nawet lekko w dół, abyś ty czuł się mniej pewnie, tak? Prezentował taką postawę mniej pewną, a twój gość dzięki temu mógł się poczuć pewniej, tak? Jeśli ty będziesz stał, o, chodź, zapraszam, to on będzie musiał naprawdę być śmiałym kozakiem, aby wejść do tego lokalu, tak? Aby stoczyć ten pojedynek z tobą, który byłby znacznie, znacznie łatwiejszy, gdybyś reprezentował bardziej właśnie przyjazną postawę. Kolejna rzecz.